Na początku marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Armia Stanów Zjednoczonych otrzymała prototyp pojazdu Titan. Titan to mobilne stanowisko dowodzenia zamontowane na potężnej sześciokołowej ciężarówce i chociaż z zewnątrz przypomina taki zwykły kontener pozbawiony okien, no to jego dość niepozorny wygląd dość dobrze maskuje zaawansowaną technologię, która jest w środku. Jedną z najbardziej zaawansowanych technologii świata. Titan jest napakowany serwerami komputerowymi, które przetwarzają gigantyczne ilości danych dotyczących ruchów wojsk, pozycji czołgów, pozycji artylerii, pozycji wojsk wroga i wojsk własnych. Systemy łączą te informacje z obrazami satelitarnymi, żeby nieustannie monitorować liczbę jednostek operujących na polu walki. I dzięki wykorzystaniu sztucznej inteligencji wszystkie te dane są błyskawicznie analizowane i przekształcane w użyteczne, konkretne informacje, które wspierają dowódców w podejmowaniu szybkich, no i bardziej trafnych decyzji w jednak takim ekstremalnie dynamicznie zmieniającym się środowisku, jakim jest współczesna wojna. Pełna nazwa Titanu brzmi Tactical Intelligence Targeting Access Node. I jest to naprawdę początek fundamentalnych zmian w sposobie prowadzenia przyszłych konfliktów, zarówno pod względem samej strategii, jak i tego, kto będzie dostarczał sprzęt dla nowoczesnej armii. Zamiast wielu żołnierzy wspierających jeden, ale bardzo kosztowny system uzbrojenia, jak lotniskowiec, jak myśliwce, pojedynczy żołnierz ma za pomocą bardzo zaawansowanego oprogramowania opartego na A I efektywnie kontrolować dziesiątki albo setki tanich, autonomicznych jednostek, które operują w powietrzu, na lądzie, w wodzie, a nawet w kosmosie.